No. Ministranci wrócą do korytarza teraz.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Kiedy Szczepan był pełen Ducha Świętego, patrzył w niebo i ujrzał chwałę Bożą i Jezusa stojącego po prawicy. I rzekł: widzę niebo otwarte i Syna Człowieczego, stojącego po prawicy Boga. A oni podnieśli wielki krzyk, zatkali sobie uszy i rzucili się na niego wszyscy razem. Wyrzucili go poza miasto i kamienowali. A świadkowie złożyli swe szaty u stóp młodzieńca zwanego Szawłem. Tak kamienowali Szczepana, który modlił się: Panie Jezu, przyjmij ducha mego. A gdy osunął się na kolana, zawołał głośno: Panie Nie.
Za nimi poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty ich umiłował tak, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Prosto, nisko, prosto, nie przechylamy, Paweł, nie przechylamy, prosto. Prosto trzymamy wszystko. Tylko zapalana świeca się do góry. W prawej ręce trzymamy, w prawej ręce. Lewą rękę położymy na klatkę piersiową. Tak. Prosto trzymaj, nisko, podnieś, żeby oni mogli zapalić. Tylko w prawej ręce trzymamy, a lewą łapkę położymy. Święty. I zobowiązali się, że wychowają was w wierze i nauczą tak żyć, jak przystoi dzieciom Bożym. Teraz nadeszła chwila w waszym życiu, abyście same wyznały wiarę i wyrzekły się zła. Teraz dokonam poświęcenia puszki, którą dzieci przyniosły w darze.
Mi wszystko odpuścił i dał mi Boga miłości.
Dziękuję Ci, księże proboszczu, za łaski, co na nas spłynęły. Już Jezus kochany jest z nami, już dni czekania minęły.
Jest z nami i z nami zostanie Pan Jezus w najświętszym chlebie, a za to, że ksiądz nam go daje, niech Jezus nagrodzi go w niebie.
I wam, rodzice najmilsi, dziękuję za to serdecznie, żeście mnie tu przyprowadzili, gdzie trzeba mi być koniecznie.
Bo Jezus na mnie tu czeka, chce zawsze być ze mną w życiu, w radości, w smutku, weselu, pozostać w serca ukryciu. Niech Bóg wam to wynagrodzi, mamo i tato, kochany, czuwajcie nad moją wiarą, to skarb od Boga mi dany. W trudzie tym wam pomaga Maryja Matówna Boża i niechaj was wszystkich prowadzi do Syna swego, do Boga. Kochaj nas, Matko Boża, bo my Cię mocno kochamy. Błogosław w tym dniu szczęśliwym naszych tatusiów i nasze mamy.
Siedźcie.
Złożoną przygotowanie naszych pociech do sakramentu pierwszej Komunii Świętej, życząc wszystkiego najlepszego, przede wszystkim pomyślności i zdrowia oraz dalszej pracy w służbie Boga i Kościoła.
I śpiewamy. Śmiejemy się od ucha do ucha, właśnie. O, dziewczynki, zajęcie teraz panowie, chodźcie tutaj. Paweł tu. Tu, przesuńcie się, tu chodźcie. Tak, tutaj.